Dzień dobry, znajdujemy się w pierwszym liceum ogólnokształcącym w sali gimnastycznej. Panie radny, proszę powiedzieć, co to są za rozgrywki tu dzisiaj?
Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj na turnieju o Mistrzostwo Powiatu Bolesławieckiego juniorów starszych. Jest to, tak, to już jest drugi turniej. Teraz będzie ten turniej już cykliczny, także rozgrywki będą rokrocznie się odbywały.
Ile zespołów występuje?
Do, do rozgrywek przystąpiło osiem drużyn z naszego powiatu. Były drużyny, występują tu drużyny, które grają, grają w klasie okręgowej i również z klasy terenowej naszego okręgu.
To jest w finale tych rozgrywek, bo widzę, że finał się odbywa w tej chwili.
Tak, w, w tym momencie odbywa się finał. W finale są drużyny yy, Leśnika Osiecznica i G K S-u Gromadka.
I to jest mecz finałowy.
A trzecie, trze, mecz o trzecie miejsce został już rozegrany pomiędzy yy, Kraśnikiem Dolnym i, i Chrobrym Nowogrodziec, gdzie Chrobry Nowogrodziec zwyciężył trzy do zera.
Czyli zajął trzecie miejsce.
Zajął Chrobry Nowogrodziec trzecie miejsce.
Kto ufundował nagrody?
Nagrody ufundowane są przez Zarząd Powiatu Bolesławieckiego.
Czyli to już jest kolejny, kolejny, kolejny turniej i zainteresowanie jest dość duże.
Jest bardzo duże zainteresowanie. Dzisiaj przyjechało na ten turniej około osiemdziesięciu zawodników. Także poziom rozgrywek jest również bardzo wysoki, bo ci chłopcy to niejednokrotnie grają w klubach, w A-klasach, w klasach okręgowych. Także to jest taka, taki pierwszy narybek pier-, drużyn seniorskich.
Poza panem, kto jeszcze organizuje ten turniej? To osobowo, jakby pan wymienił kilku ludzi, którzy pomagają.
No tutaj no, pomaga pan, y, Spra-, znaczy pan Spraski, pan Baranowski i pan, y, jak, i pan, pan, pan Baranowski, jak się nazywa ten Spraski? Stanik, Stanik, Stanik. Stanik? No, a to pan wytnie, nie?
Nic nie wycinamy. Dobrze, okej.
I, i pan Stanik.
Czyli, czyli duża liczba osób zainteresowanych, którzy pomagają młodym piłkarzom.
Jest duże zainteresowanie, jest poparcie nowego starosty bolesławieckiego, pana Dariusza Kwaśniewskiego, który również jest obecny. Jeszcze za chwilę przybędzie pan wicestarosta Stanisław Chojnicki, który również uczestniczy w naszych turniejach.
No to gratuluję te, organizacji tego turnieju. Popatrzmy teraz troszkę na mecz finałowy.
Dziękuję, dziękuję. No i niech wygra lepszy. No.
Dziękuję.